Czy jesteś pewien, że wykorzystujesz pełen potencjał języka TypeScript? Wydaje mi się, że dla wielu programistów ten język to wciąż są wyłącznie oznaczenia typów, które działają trochę jak takie naklejki, które naklejamy na kod JavaScript. W rzeczywistości potencjał języka TypeScript jest zdecydowanie większy, a pokażę Ci to na przykładzie typów mapowanych i typów opartych o literały stringów. Zbudujemy elastyczny i dynamiczny typ, który będzie się dostosowywał do parametrów przekazywanych przez użytkownika. Przy okazji jest to fragment szkolenia Opanuj TypeScript, które ruszyło właśnie dzisiaj i do którego możesz dołączyć, korzystając z linku w opisie filmu. W tej lekcji chciałbym, żebyśmy wykorzystali wiedzę zdobytą w dwóch poprzednich lekcjach do zbudowania elastycznego typu table. Ten typ table będzie dopasowywał się do modelu danych, który będziemy przechowywać w danej tabeli, wystawiając nam dopasowane do nazwy tego modelu metody, z których będą mogli korzystać inni programiści. Zaczynamy od definicji samych obiektów. Jak widzisz, mam tu dwie kategorie typów. Po pierwsze, mam tutaj trzy nazwy tabel zdefiniowane jako unie. Mam tutaj user, product i order. A następnie mam trzy interfejsy, które reprezentują model danych w mojej aplikacji: użytkowników, produkty oraz zamówienia. Kształtując nowe typy, dobrą praktyką wydaje się być praca od końca, to znaczy wcielamy się w programistę, który miałby korzystać z naszego typu, no i wyobrażamy sobie, jak ten typ powinien działać, żeby ten developer experience był optymalny, a potem schodzimy niżej, implementując kolejne szczegóły. No więc jedno z założeń może wyglądać tak. Mamy na przykład nasz typ table i ten typ table będzie typem generycznym. On się musi dostosowywać do innych typów, więc mamy tutaj właśnie ten element generyczny. Jakie będą parametry tego typu? No, na pewno będzie tutaj jakiś model danych. No i można powiedzieć, że będzie tutaj też na przykład table name, czyli nazwa tabeli. To table name od razu może rozszerzać nasz typ entities. Wiemy, że entities to jest unia, która zawiera dostępne nazwy tabel. No więc możemy tutaj na ten typ table od razu wprowadzić takie ograniczenie. W praktyce jest to tylko jedna z opcji. Moglibyśmy sobie wyobrazić, że na przykład każdy model, który będzie akceptowany przez tę naszą aplikację, powinien mieć pole table name. Moglibyśmy to na przykład robić w ten sposób. Moglibyśmy po prostu w inny sposób dojść do tego samego rozwiązania. No ale ja akurat przyjąłem, że rozbiję to na dwie składowe. Wtedy łatwiej będzie sobie wyobrazić, co z czego wynika. Jak taki typ zbudować? Tego jeszcze nie wiemy, to jest znak zapytania, ale możemy tutaj wykorzystać słowo kluczowe declare, żeby wyobrazić sobie, jak mogłaby wyglądać praca z takim obiektem. O słowie kluczowym declare będziemy więcej mówić w kolejnym segmencie naszego kursu, ale musisz sobie wyobrazić, że to jest taka obietnica, którą składamy kompilatorowi TypeScript, mówiąc, że będzie obiekt w naszej aplikacji danego typu, pozwól mi już z niego korzystać, włącz podpowiadanie składni, a ja tą implementację gdzieś w którymś miejscu jeszcze dla Ciebie dostarczę. No więc tak, mamy tutaj naszą tabelę, mamy nasze declare const, no i wyobraźmy sobie, że wprowadzamy na przykład tabelę użytkowników. Jaki byłby typ? No byłby to user, no i tutaj mielibyśmy na przykład users, bo tutaj musimy zdecydować się na jedną z nazw tabel z naszej Unii. No więc deklarujemy sobie taką zmienną. Możemy sobie zadeklarować na przykład products table, to będzie table product. W tym momencie to podpowiadanie jeszcze nie do końca działa, bo też składnia nie jest do końca poprawna, no ale możemy sobie tutaj to wprowadzić. No i zamykamy taką zmienną. Mamy users products, user product, ok, więc tutaj tę liczbę pojedynczą zastosuję. No i takie dwa obiekty. No i co chcielibyśmy teraz zrobić? Chcielibyśmy, żeby na tych zmiennych, na przykład na user table, pojawiła się metoda dopasowana do mojego modelu. Na przykład jeśli zacznę pisać update, no to tutaj pojawi się metoda update user. Na przykład podam tutaj ID, no i podam jakąś składową usera. Natomiast jeśli chciałbym korzystać z products table, no to powiedzmy, że będzie tutaj get product, no i tutaj podam również jakiegoś ID-ka, więc mamy taki dynamiczny typ, który będzie miał pewien określony zestaw metod get, update, delete i tak dalej, i tak dalej, którego to metody będą jednak nazywać się tak, jak przekazywane do środka modele danych. No i teraz jak mamy takie wysokopoziomowe wyobrażenie o tym, co my właściwie chcemy zbudować, to możemy się zastanowić, jak powinna wyglądać implementacja, żeby taki cel osiągnąć. No i w jaki sposób zaczynamy sobie tutaj definiować funkcje, które powinny powstać w tym obiekcie. Na przykład mamy jakieś property w tym naszym modelu, niech to będzie ten właśnie model. No i tutaj mamy, powiedzmy, że to będzie get, więc geta chcielibyśmy zrobić tak, że mamy jakiś ID jako number, no i zwracamy tutaj nasz model. Potem chcielibyśmy tutaj kolejną funkcję, mielibyśmy znowu jakieś property w tym naszym modelu. Powiedzmy, że robilibyśmy na przykład update, więc podawalibyśmy ID, no i podawalibyśmy jakiś update na przykład jako partial model, tutaj mielibyśmy na przykład voida, no i tak dalej, i tak dalej. Niestety w typach mapowanych nie można czegoś takiego zrealizować przy pomocy jednego obiektu, no ale można wykorzystać pewną cechę aliasów typów, którą już poznałeś w poprzednich lekcjach, a mianowicie ich łączenie poprzez przecięcia. No i teraz jak to może wyglądać? No więc wyciągnijmy te poszczególne składowe do innych typów. Niech to będzie na razie typ X i tutaj będzie typ Y. No i teraz powiedzmy, że ta nasza tabela to będzie tak naprawdę przecięcie typu X, no i Y. No i w tym momencie mamy nowy typ, który będzie w sobie zawierał dwie grupy funkcji. Będziemy mieć jakieś funkcje tego typu, będziemy mieć w sobie jakieś funkcje tego typu. Możemy to zrobić dla na przykład jeszcze kolejnej metody. Powiedzmy, że chcemy, co my tutaj mamy? Mamy update, get i delete, więc dajmy tutaj z. Możemy sobie tutaj przekopiować to wszystko. No i ten delete będzie wyglądał podobnie. Więc tak, tutaj sobie dajmy get, tutaj sobie dajmy update, a tutaj sobie damy delete, czyli get, update and delete. No i co my tutaj robimy? No wykorzystujemy tutaj trzy odrębne typy mapowane, które następnie ze sobą łączymy, tworząc taki nowy typ table. Ten typ table ma swoje parametry, ma model, ma swoją nazwę.
No ale w efekcie będzie mógł wykorzystywać te przecięcia tych trzech obiektów, które my tutaj wykorzystujemy wcześniej. Teraz, jak widzisz, mamy tutaj troszkę błędów. Te błędy są związane z tym, że w żaden sposób te funkcje, które my tutaj zdefiniowaliśmy, nie wiedzą o parametrach, o modelach, o nazwach tabel, więc musimy je przekazać do środka. Jak to zrobić? No najłatwiej w postaci typów generycznych. My mamy tutaj te nasze generyczne parametry, więc możemy sobie je skopiować do tych naszych obiektów. Dajmy tutaj get, update i delete. No i dodajmy tutaj podobne parametry jak w przypadku tej naszej tabeli, czyli będziemy mieć naszego geta, naszego update'a, no i naszego delete'a. Wszystko zaczyna się składać w jedną całość, no ale pojawia się problem. Zobaczmy, jaki to jest problem. Na razie nie ma tutaj żadnych funkcji, więc musimy teraz zadbać o to, żeby kształt tych obiektów, żeby te składowe tych naszych typów mapowanych były właściwe. Jak to możemy zrobić? Możemy teraz wykorzystać szablony stringów po to, żeby te nasze propertiesy, które wprowadzimy do tych poszczególnych typów, w jakiś sposób zależały od istniejących obiektów. No i można to zrobić na przykład w ten sposób. Wprowadźmy tutaj typy funkcji. Niech to będzie na przykład get model, tutaj będziemy mieć update model, no i będziemy tutaj mieć delete model. No i w tym momencie, kiedy ten akurat parametr zostanie naprawiony, no to w tym momencie stanie się coś ciekawego. Mianowicie na naszych typach pojawią się pierwsze funkcje. Mamy tutaj delete model, get model i update model. A więc udało nam się uzyskać taką strukturę naszych typów, takie relacje naszych typów, gdzie dla każdej pary model danych i nazwa tabeli uzyskujemy taki typ table na zmiennych users table i product table z trzema funkcjami. Funkcja nazywa się get model, update model i delete model. My chcielibyśmy dojść do takiego stanu, gdzie te nazwy metod są bardziej semantyczne. One przekazują to, z jakimi modelami pracujemy. Na razie tych informacji w żaden sposób nie przekazujemy. A skąd można je wziąć? No można je wziąć z tego drugiego parametru generycznego, czyli table name, którego na razie w żaden sposób nie wykorzystujemy. Tak jak wspomniałem we wcześniejszej części lekcji, możemy w TypeScriptie tworzyć typy właśnie oparte o szablony stringów i tutaj te informacje wykorzystamy. Jak to zrobić? No tutaj mamy ten nasz model, spróbujmy sobie to zaznaczyć za jednym razem, może się nam uda. Mamy ten nasz model i teraz zamiast modelu wprowadźmy tutaj dynamicznie rozwiązywany table name. No i zobaczmy teraz, co się stanie. Dajemy tutaj sobie kropkę na users table, no i widzimy, że nazwy metod zaczęły przypominać nasz model user. Mamy tutaj mały problem, bo to formatowanie nie jest odpowiednie, ale zaraz tym problemem się zajmiemy. Tymczasem na produkcie mamy drugi zestaw metod, które znowu odpowiadają innemu modelowi. W tym przypadku jest to product, a więc zbliżamy się do tego naszego oczekiwanego zachowania. Mamy typ generyczny table, który zwraca takie metody, które są tworzone na podstawie nazwy tabeli, z którą pracujemy. Tak naprawdę jesteśmy bardzo blisko rozwiązania, bo jeśli poznałeś już typy pomocnicze, które pozwalają nam modyfikować inne typy, te oparte o literały stringów, to wiesz już, że tutaj możemy sobie wprowadzić nowy typ generyczny, typ o nazwie capitalize, do tego, żeby rozpocząć Żeby rozpocząć nazywanie naszych modeli od wielkiej litery. No i to tak naprawdę sprowadzi cały problem do oczekiwanego rozwiązania. I pojawią się tutaj takie funkcje jak delete product, get product i update product. Zobacz, jak wygląda stosowanie tej metody. Mamy tutaj jakiegoś ID-ka i mamy partiala produktu, czyli mamy partiala tego modelu, z którym pracujemy. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, bo możemy tutaj przekazywać inne składowe, mamy tutaj pełne podpowiadanie składni i tak dalej, i tak dalej. W przypadku użytkowników wygląda to nieco inaczej, ale tutaj pracujemy w kontekście użytkownika, więc na przykład pobierzemy sobie użytkownika 12. No i tak naprawdę nasze zadanie zrealizowaliśmy. Widzisz, jak potężnym mechanizmem są typy mapowane oraz typy oparte o szablony stringów. Cały ten proces pokazuje Ci również to, jak można podchodzić do modelowania typów. To znaczy nie zagłębiamy się w szczegóły generyków, nie zagłębiamy się w szczegóły typów mapowanych. Najpierw myślimy o developer experience, najpierw myślimy o tej perspektywie użytkownika końcowego. Powiedzmy, że pisząc te poszczególne metody, to wszystko jest wygodne, dobrze się z tym pracuje. Dopiero wtedy przechodzimy do implementacji, dopiero wtedy, można powiedzieć, kopiemy się z samym TypeScriptem, no ale dochodzimy do takiego efektu, który jakby nie zaburza tego naszego efektu końcowego. Gdybyśmy zaczęli odwrotnie, no to mogłoby się okazać, że na przykład porzucimy ten pomysł, bo tego typu typy mapowane są zbyt skomplikowane, nie chcemy tego robić, nie rozumiemy tego, więc od razu dostarczymy nieco gorszy experience po to, żeby, jak to ludzie mają w zwyczaju, zrobić coś nieco łatwiej, nieco szybciej, czasami na skróty. Ale widzisz, że jest to w zupełności do zrobienia. No a teraz w sekcji z zadaniami chciałbym Ci zaproponować pewnego rodzaju wariant tego ćwiczenia, a mianowicie taki wariant, w którym nasz generyczny typ table przyjmuje tylko i wyłącznie jeden parametr. Ma to być model, z którym pracujemy. Ta nazwa tabeli ma pochodzić z innego miejsca, więc zastanów się, jak to zrobić, zastanów się, gdzie wprowadzić tę nazwę. Cały kod znajdziesz w naszym repozytorium, no i spróbuj zmierzyć się z takim problemem. A jeśli film Ci się podobał, to daj łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał, no i zachęcam do odwiedzenia strony Opanuj TypeScript, gdzie więcej szczegółów o naszym najnowszym szkoleniu przeprogramowanych.